Za nami apogeum pierwszej części kampanii, czyli trzy debaty telewizyjne, które rzeczywiście bardzo dużo zmieniły. I ta kampania, zanim zaczęła się na dobre rozkręcać, to już musiała nieco wystopować. Mamy takie przymusowe międzylądowanie. Ano dlaczego? No bo mamy święta Wielkanocne. I przyznam, że święta w Polsce nawet dla najbardziej radykalnej lewicy są święta, są świętością. Świętością dlatego, że Polacy szanują dni wolne od pracy. Mamy, nawet nam się zrymowało, nawet mamy takie mistrzostwo świata, taki rekord Guinnessa w umiejętności zagospodarowywania długiego weekendu po to, żeby z jednego długiego weekendu zrobić sobie na przykład 9 dni wolnego. Święta, co prawda, nie są długim weekendem, ale zaraz po świętach mamy taki krótszy tydzień, no bo zaczynający się od wtorku, potem mamy przecież sobotę, w związku z tym co to za tydzień bez poniedziałku, mamy wtorek, środa, czwartek, a gdyby wziąć na przykład jeden dzień wolnego, odebrać sobie za to, że, uwaga, czerwona kartka w kalendarzu, czyli 3 maja wypada w sobotę, która i tak jest dniem wolnym od pracy, w związku z tym przysługuje nam to, żeby odebrać sobie ten dzień, plus jakiś dołożyć do tego 2 dni z urlopu i mamy tutaj od Wielkiego Piątku do 5 maja czas wolny, czyli od 18 kwietnia do 5 maja możemy odpoczywać. Czy politycy skorzystają z tego? Czy sztaby wyborcze dadzą nam troszkę odetchnąć i podsumować to, co się działo? O tym właśnie dzisiaj, a więc zapraszam. A więc jaki mamy obraz po debatach? Ja chcę szybciutko to podsumować tak, żebyście Państwo mogli dziś to wysłuchać i później już naprawdę zanurzyć się w to świętowanie, żebyśmy też mogli odpocząć trochę od polityki. W związku z tym na pewno przełomem były debaty w Końskim, na pewno nie poszło to tak, jak planował sztab Trzaskowskiego. Ale wróćmy w ogóle do samej kandydatury Trzaskowskiego. Ja trochę o nim mówiłem w ostatnim felietonie, ale teraz przyznam się szczerze, że te wszystkie prawybory i demokratyczne wyłonienie kandydata Platformy Obywatelskiej, czyli obozu rządzącego, chyba tu już dzisiaj ci wszyscy, którzy tak zadecydowali, troszeczkę żałują. Co pokazały te debaty? Co pokazała debata w Końskim? No, pierwsza nic nie pokazała ze względu na Trzaskowskiego, pokazała jego nieobecność, jego tchórzostwo, co też jakby <laughs> jest bardzo wymowne i o czymś to świadczy. Debata w Końskich natomiast, to co się wydarzyło na debacie w Końskich i ta zamieszanie, już pominę ten fakt, czy to była debata telewizyjna, czy zorganizowana przez sztab wyborczy, no bo jeżeli zorganizowana <laughs> przez sztab wyborczy, powinna być, tak jak wszyscy tutaj już podkreślają, powinna być oflagowana, że materiał wyborczy komitetu Rafała Trzaskowskiego. Tak się niestety nie stało. Mieliśmy obraz czysty, transmitowany przez wiele telewizji. No tutaj łaskawość zarządu TVP, że udostępniono sygnał, no ale zaraz, jeżeli to <laughs> było organizowane przez sztab wyborczy Trzaskowskiego, no to chyba Trzaskowski udostępnił sygnał innym telewizjom, czyli uwaga, również telewizji Republice, również kanałowi Zero. Wszyscy będziemy pamiętali historię z flagą LGBT, którą Trzaskowski skwapliwie schował, że był nerwowy, że był nie w sosie, że był zmęczony, że musiał czekać. I tutaj komentatorzy też podkreślają, że debata na rynku, debata Republiki w takim wiecowym charakterze trwała. Trzaskowskiego tam nie było, w związku z tym musiał czekać i to samo w sobie to oczekiwanie, ta pusta sala, ta dziwna hala robiła bardzo ponure wrażenie. Rozmawiałem z uczestnikami debaty, między innymi z Markiem Jakubiakiem, który mówi, że po zakończeniu tej debaty na rynku strasznie trudno było się dostać, nawet nie wiedział, gdzie jechać. Jechał, bo widział tam tylko z daleka jakieś takie światła eventowe, no, jarmarczne rzeczy, które działy się gdzieś, no i po prostu kierował się w tamtym, po tym świetle był prowadzony, a na końcu gdzieś próbował dostać się z dziennikarzami, obiegał halę dookoła bocznym wejściem i ta szarpanina przy wejściu. I tutaj jedna taka uwaga. Okazuje się, że telewizja publiczna została przejęta przy użyciu silnych ludzi i oni te karki, te bejsbole, które tam już wtedy dały o sobie znać, widzimy ich bardzo dobrze na filmie Przejęcie, który zrobiła, które już mamy tutaj dwa takie filmy opowiadające o przejęciu telewizji Anity Gargas i telewizji w Polsce 24. Niezwykle dobrze zrobione materiały, które pokazują, jak przejmowano TVP i te silne karki widocznie, czy ta sama ekipa, czy nie, ale oni już są na wyposażeniu, oni już zawsze będą związani z tą telewizją, albo inaczej, telewizja nie będzie mogła funkcjonować, nie będzie mogła nadawać bez obrony karków bejsboli i jakichś silnych oddziałów quasi-komandosów, którzy będą zabezpieczali funkcjonowanie tego medium, bo jak widać, ono w tym kształcie w ogóle nie może funkcjonować. A więc Trzaskowski totalnie przegranym tamtej debaty, wypadł słabo, flaga pozamiatała temat. Przez moment myśleliśmy, że pani Biejat samoczynnie to wymyśliła. Okazuje się, że podobno miała to suflowane przez swój sztab, który też spowiadał się już teraz post factum, mówiąc o tym, że gdzieś tam stali stłoczeni, że nie mieli w ogóle komfortu pracy. I sama ta historia na pewno zasługuje na prokuratora i pewnie została już zgłoszona do prokuratora. Mnie tylko rozbawił Krzysztof Stanowski, pisząc oficjalne pismo i publikując treść tego pisma do TVP, w którym zwraca się o to, ile będzie kosztowało 3 godziny czasu antenowego, bo on też, tak jak Rafał Trzaskowski, chce też wykorzystać i skorzystać z tej możliwości, że będzie w telewizji publicznej mógł 3 godziny zagospodarować dla swojego komitetu wyborczego, dla własnej kandydatury. I cokolwiek się później wydarzy, czy Rafał Trzaskowski przegra te wybory, czy wygra, czy przegra i zostaną unieważnione, Rafał Trzaskowski na pewno jedno już osiągnął. Stał się memem. Nie tylko po debacie w Końskich, gdzie telekomunikacja spowodowała wysyp memów, autobusy ze słuchawką i tak dalej, <laughs> ale również mamy kolejną wersję Rafała Trzaskowskiego z rekinami, z węgorzami, z węgorzami tęczowymi. Tu jest absolutne pole do popisu. Internauci spisali się nieźle. Zachęcam serdecznie zobaczyć memy z węgorzami, z rekinami. To oczywiście odniesienie do tego fragmentu książki, który zacytował Krzysztof Stanowski na debacie poniedziałkowej w telewizji Republika. Wracam jeszcze do Końskich, wracam jeszcze do tego, co wydarzyło się na rynku. Ta pierwsza debata Republiki, absolutnie rewelacyjny pomysł szefostwa telewizji Republika, to, że wstrzeliła się w punkt, że doskonale zagospodarowała tą możliwość, jaką daje kampania wyborcza, że pojechała tam ze swoimi wozami, że zrealizowali tą, zorganizowali tą debatę na rynku jako dla tych, którzy nie zostali zaproszeni, bo przecież Trzaskowski liczył na pojedynek 1 na 1 w hali na tej debacie, tak zwanej debacie telewizyjnej. I na rynku wydarzyło się sporo. Kilka zaskoczeń została już bardzo dobrze omówiona, ja tylko dodam od siebie te trzy elementy. Pierwszy element to jest taki, że paradoksalnie, choć debata organizowana przez Telewizję Republika, która obsługuje ten elektorat Prawa i Sprawiedliwości, to największe <laughs> brawa na rynku miał Marek Jakubiak, republikanin. I rzeczywiście widzieliśmy tych, którzy mieli tutaj przed sobą te tabliczki Nawrocki, Nawrocki, ale w momencie, kiedy Marek się pojawił, tabliczki szły w górę, znaczy gdzieś za plecy, a oni krzyczeli i owacyjnie witali Marka Jakubiaka. Znamienny, znamienny obrazek. I druga rzecz, no pojawienie się Hołowni, które spowodowało, że nie można było tej debaty zlekceważyć. Marszałek Sejmu ze swoim majestatem, a jednak pokazał się na tej debacie jako wiecowy mówca. To jest ta absolutnie kameleonowa możliwość Hołowni, który dostosowuje się do sytuacji, a jednocześnie w dalszym ciągu i nie jest w stanie oderwać się od od wizerunku i od osobowości telewizyjnego prezentera, showmana. W związku z tym, jak wyczuł publiczność, wyczuł tą publiczność na rynku, chciał się przebić, chciał być jeszcze bardziej taki wiecowy i krzyczał, pojawiał się tam z tymi rękoma, gestykulował. No rzeczywiście przechodził samego siebie, chrypiał i tak dalej. Chciał do tych ludzi dotrzeć. Nie wiem, z jakim skutkiem. W każdym razie jego i tak pewna sprawność retoryczna, zaopatrzona jeszcze w ten turbo doładowanie, raczej była komiczna niż przekonywująca. Natomiast Karol Nawrocki wypadł bardzo przyzwoicie. Widać, że wyrabia się, że debaty telewizyjne i tego rodzaju wystąpienia nie przychodzą mu lekko. Jest troszkę, jak widać, no, nie ma tej lekkości, nie ma tej swady, tej umiejętności brylowania, ale bardzo konkretny przekaz udało mu się zawrzeć i w tej debacie wypadł, no, na swoim boisku wypadł całkiem, całkiem nieźle. Przegranym debaty był oczywiście Sławomir Mentzen, który nie dojechał na debatę, i no, Grzegorz Braun, którego chyba nie zaproszono. Ale wracając jeszcze króciutko do debaty, która rzekomo telewizyjnej, a właściwie sztabu Rafała Trzaskowskiego, co uwaga, okazuje się, że została sprawa skierowana do prokuratury i doniesienie o popełnieniu przestępstwa, ale wyjaśnienie na drodze sądowej nastąpi dopiero kiedy? Uwaga, po wyborach. No tak mamy ustawioną władzę sądowniczą, tak mamy ustawioną władzę wykonawczą, że tutaj absolutnie to było do przewidzenia, że rozstrzygnięcie tego, czy i w jakim sensie sztab Rafała Trzaskowskiego złamał prawo i czy telewizja publiczna, i czy władze publiczne złamały prawo, to dopiero się ma wyjaśnić po wyborach. Ale co tam się jeszcze okazało, co zobaczyliśmy przez organizację, przez sposób funkcjonowania tej debaty? Ano zobaczyliśmy, że w hali, pomijając pana Maciaka, który sam w sobie jest zagadką rozszyfrowaną przez Hołownię, w hali w Końskich na kandydatów, którzy byli na rynku i później próbowali dostać się różnymi drogami do hali, w hali czekał Rafał Trzaskowski i Magdalena Biejat. I ten układ nie jest przypadkowy. Patrząc na życiorys Rafała Trzaskowskiego, na to, jak był hodowany w różnych miejscach w Europie czy w Stanach Zjednoczonych przez ten establishment lewicowo-liberalny współczesnych elit globalistów i kształtowany do pełnienia swojej roli, którą zresztą chyba nie za bardzo mu to w smak, ale został, no widocznie jest użyty, nie czuje się w tym dobrze i co zresztą widać, słychać i czuć. Ale również pani Magdalena Biejat. Paradoksalnie, choć z z innego ugrupowania i z innego miejsca sceny politycznej, właściwie sytuuje się tuż koło niego. I przyznam się szczerze, że patrząc na programy Trzaskowskiego, na jego mental, na jego nie program ten deklarowany w kampanii wyborczej, ale program ten, który on ma gdzieś w środku integralnie, który w swojej osobie, to Magdalena Biejat jest dokładnie kopią, dlatego że została ukształtowana w tych samych miejscach, w tych samych środowiskach, też ma w swoim CV, w swoim życiorysie pobyty, stypendia, wyjazdy zagraniczne i pracę w różnych ośrodkach globalistów. Także tu mamy ten podział. Tam w hali siedzą ci przedstawiciele tego establishmentu lewicowo-liberalnego, współczesnych elit, które uzurpują sobie władztwo nad światem i traktują trochę Polskę jak kolonię. I z drugiej strony mamy ten żywioł, do którego dołączył paradoksalnie Szymon Hołownia, choć też, jeżeli mówimy o hodowlę i kreowanie, no to też tutaj można byłoby sporo powiedzieć, ale to kiedyś indziej. Tak czy inaczej tych ludzi, których bardzo dobrze reprezentuje i Karol Nawrocki, i Marek Jakubiak przede wszystkim, którzy mają rzeczywiście ten kontakt z rzeczywistością, którzy mają kontakt z ziemią, kontakt z ludźmi, kontakt ze społeczeństwem. Oni próbują się dostać tymi różnymi drzwiami, wyłamują te drzwi, muszą pokonywać te straże, tych bramkarzy po to, żeby tam wejść. Symboliczna scena, zapamiętajmy. Z jednej strony mamy ten establishment lewicowo-liberalny, z drugiej strony mamy przedstawicieli narodu. I przechodząc teraz do debaty telewizyjnej organizowanej w poniedziałek przez Telewizję Republika, widzimy w dalszym ciągu ten sam podział. Oto nie ma Magdaleny Biejat, nie ma Trzaskowskiego, tych, którzy oni z wielkiego swojego miejsca, które zajmują w hierarchii europejskiej, światowej, nie zejdą do tego dołów, do tego planktonu, jak to nazwali niektórzy dziennikarze, nie będą się fraternizowali z tymi, którzy reprezentują naród, wspólnotę, społeczeństwo. I ten podział został jakby przez nich w ten sposób bardzo mocno zaznaczony. Debata poniedziałkowa pokazała mi też jedną rzecz. Bardzo dobrze już została podsumowana przez różnych ekspertów, specjalistów, dziennikarzy. Ja dodam tylko od siebie, że właściwie zobaczyliśmy w niej to, że ten wyścig o prezydenturę jest swoistym takim supermarketem albo inaczej wielofunkcyjnym wehikułem, takim hot challenge, gdzie każdy próbuje osiągnąć coś innego.
Realnie o prezydenturę, być może obrażą się tacy kandydaci jak Grzegorz Braun, czy pan Artur Bartoszewicz, czy Adrian Zandberg, czy Marek Jakubiak. Realnie widać to po sondażach, choć mieliśmy nie wierzyć w sondaże, o prezydenturę walczy być może trójka kandydatów. Trzaskowski, Nawrocki, Mentzen. To widać było po dotychczasowych po rankingach i chyba radykalnie one się po tych trzech debatach nie zmieniły. Tam nastąpiły oczywiście przesunięcia najróżniejsze, ale w dalszym ciągu ta prawdziwa konkurencja rozgrywa się, czy nam się to podoba, czy nie. Między tym niestety duopolem, który próbuje Sławomir Mentzen rozbić i próbuje chyba mało skutecznie, bo akurat te debaty, te trzy debaty, w której jako ostatniej w poniedziałkowej pojawi się Sławomir Mentzen, nie posłużyły mu na plus, to znaczy nie przyczyniły się do wzrostu jego notowań. Natomiast wszyscy pozostali próbują coś grać. Artur Bartoszewicz z komentatora, z naukowca, z ekonomisty próbuje wedrzeć się do polityki, zaznaczyć swoje jakieś tam miejsce. Jak przełoży ten kapitał, jak zagospodaruje ten kapitał, od niego zależy i jest pewnie dla nas tajemnicą. Marek Jakubiak, najbardziej paradoksalna dla mnie postać, ponieważ mam do niego ogromne jakieś takie zaufanie, taką sympatię, dlatego że rzeczywiście on w tych debatach wypadał zupełnie inaczej. Widać, że nie mówił przekazami dnia, nie był przygotowany przez sztab. Ten sztab jego to jest kilka <laughs> zaprzyjaźnionych osób i rzeczywiście ma przekaz z jednej strony bardzo zbliżony do tego, co reprezentuje PiS, z drugiej strony przez fakt, że nie musi być odpowiedzialny, brać odpowiedzialności za wszystkie błędy Prawa i Sprawiedliwości z okresu tych ostatnich 8 lat. Marek ma tą umiejętność odskakiwania, ma doświadczenie biznesowe, ma też taką prostą, naturalną umiejętność komunikowania się z ludźmi. Ludzie mu ufają, bo też mówi swoim głosem, swoim językiem. I zresztą jako jedyny na tych debatach wprowadzał nowe wątki, nową agendę. I za to mu jestem wdzięczny. I tutaj nie wiem, przyznam się szczerze, że dla mnie to też jest tajemnicą i zagadką, jakie Marek miał cele, czy rzeczywiście ufał, że wejdzie do tej już naprawdę tej realnej konkurencji do drugiej tury, nie mam pojęcia. Niemniej przez fakt, że jest w tej debacie, że jest w tej konkurencji, uczestniczy w tych debatach, ma możliwość otwierania, czy jakby rozszerzania spektrum zagadnień, które on pojawił, które pojawiają się w jego wypowiedziach i nawet jeżeli robi to mało zgrabnie w sensie retorycznym, tutaj przypominam ten spór o O to, że osoby, które nie mają dzieci, powinny płacić albo większe podatki, albo no w każdym razie Hołownia mu to wytknął, że nie są członkami wspólnoty, są wykluczeni z narodu. Nie, Marek tutaj podkreślał to, że ciężar odpowiedzialności za państwo, za przyszłość Polski spoczywa na rodzinach, na tych ludziach, którzy biorą na siebie odpowiedzialność za wychowanie, za wychowanie dzieci. I to jest bardzo istotny element. Marek też w pierwszych debatach, w których bardzo zmarginalizowany był wątek rolnictwa, rzeczywiście ten wątek rolnictwa podnosił. I rzeczywiście potrafi też się zachować w różnych sytuacjach. W momencie, kiedy Grzegorz Braun nagle stał się obrońcą dobrych manier i dobrego tonu. I przyznam się szczerze, nie tylko w swoim imieniu, ale pewnie w imieniu wielu telewidzów skrytykował tą wykrzywioną gębę kartonowego Trzaskowskiego. Marek spokojnie <laughs> owinął to i wyniósł i potrafił zareagować na to, za co mu się należą wielkie brawa. I zresztą to, co już mówiłem w moim osobnym kanale, w moim osobnym programie, rozmawiając z Markiem Jakubiakiem w podcaście Jan Pospieszalski rozmawia, najlepsze podsumowanie. Akurat tak się złożyło, że wylosował tą wolną wypowiedź na końcu i on jako jedyny bodaj z wypowiadających się w tej długiej, długiej bardzo debacie używał takich prostych słów, a jednocześnie mówił to tak, że jemu się wierzy. Mówił o ojczyźnie, o tym, że jesteśmy naprawdę w bardzo poważnym momencie. Inni, no Hołownia walczy o przetrwanie. Ten jego wejście w te debaty spowodowało, że jego osoba, jego ugrupowanie totalnie spychane i marginalizowane przez Tuska, który rozpycha się, anihiluje przystawki, sprowadzając ich do roli już zupełnie marginalnej. Tutaj Hołownia przełamał to, postawił się Tuskowi i walczy o polityczne przetrwanie, o to, żeby po tych wyborach jeszcze cokolwiek mieć do powiedzenia. Paradoksalnie bardzo dobrze wypadł Adrian Zandberg i ja wiem, że to nie jest gość z naszej bajki, jeśli chodzi o jego światopogląd, jego ideę. Natomiast sposób, jak mówił, ta umiejętność rzeczywiście zaznaczenia nowej, innej trochę agendy. To, że odpowiadając na pytania dziennikarzy, Dziennikarki, bo to prowadziła Katarzyna Gójska, tu jednak był w stanie wyjść ze swoim programem, pokazać pewien spójną wizję, z którą możemy się zgadzać lub nie, ale było to bardzo dobrze powiedziane, bardzo spokojnie, jakoś tak naturalnie. Temu facetowi o dziwo można wierzyć, przynajmniej na tym przekazie retorycznym było to zrobione bardzo skutecznie. Czy inni, czy Grzegorz Braun rzeczywiście liczy na wejście do drugiej tury? No, cuda się zdarzają i też bardzo często ludzie, w których nikt nie wierzył i nie stawiał na nich, jeśli chodzi o te tak zwanych komentatorów, sondażownie, rozbijał bank. Zobaczymy, czy tym razem się stanie, czy tutaj, tak jak w Rumunii, kompletnie nieznany i spoza establishmentu człowiek rozbije bank, czy Grzegorzowi to się uda? Nie wiem. Oby, bo część tego, co mówi i to, jak komunikuje te swoje ideały, no to jest pewien program maksimum. Czy Polacy są gotowi na to, żeby tak, nie powiem radykalny, ale tak spójny i tak no, odbiegający od tego, do czego przyzwyczaiła nas współczesna polityka, program przyjąć? Nie wiem. Życzę mu wszystkiego najlepszego, ale sytuacja, w jakiej on się znalazł w Konfederacji, pomiędzy tymi siłami, które no, wszystko na to wskazuje, próbowały się go pozbyć, wyrzucić ten komponent, który być może trochę hamował, a z jednej strony zdolność koalicyjną, z drugiej strony tą wizerunkowy obraz Konfederacji jako tej bardziej uładzonej, jako oczywiście radykalnej, ale no takiej do przyjęcia. To, że Grzegorz Braun jest poza Konfederacją w tym kształcie, czy neokonfederacją, jak on mówi, to jest też z jego strony walka o przetrwanie, walka o wszystko. Zresztą tak ustawia, tak komunikuje swoją kampanię, że jeżeli państwo nie chcecie, abym był w polityce, no to wszystko w waszych rękach. Dobry wynik Brauna w pierwszej turze na pewno spowoduje, że będzie on trwałym graczem na politycznej polskiej scenie. I na koniec Sławomir Mentzen no, nie może zaliczyć poniedziałku do dni udanych. Jego pomysł taki powtarzania tego, że on ma największe szanse w drugiej turze na zwycięstwo z Rafałem Trzaskowskim, był obliczony oczywiście pod publiczność Telewizji Republika, czyli pod publiczność sympatyzującą z Prawem i Sprawiedliwością. I tutaj liczył na to, że nienawiść czy niechęć do domknięcia systemu, czy groźba tego, że ten system zostanie domknięty przez prezydenturę Rafała Trzaskowskiego, dla tej części dla tej części wyborców, dla tej części elektoratu będzie większa niż lojalność wobec Karola Nawrockiego i że tutaj część niezdecydowanych przerzuci swoje głosy, swoje poparcie dla Sławomira Mentzena. Niestety w tej debacie poniedziałkowej wypadł gorzej od Karola Nawrockiego, który był swobodny, który był rozluźniony, który nabiera takich szlifów i już tutaj po tych dwóch debatach widać było, że jest skokowy postęp. I na koniec jeszcze muszę powiedzieć dwa słowa o Krzysztofie Stanowskim. Oczywiście tak jak każdy w tej kampanii wyborczej, w tym wyścigu do prezydentury rozgrywa jakieś swoje cele i nie wszyscy myślą o prezydenturze, a myślą o tym, żeby coś osiągnąć. Tak Krzysztof Stanowski oczywiście oprócz deklarowanego celu, że chce pokazać hipokryzję polityków, chce pokazać kuchnię tego, chce pokazać to, że nie spełniają obietnic, że właściwie mogą wszystko obiecać, 6 tych elektrowni atomowych, 5 lotniskowców albo 1 lotniskowiec i tak dalej. Tak tutaj Krzysztof Stanowski oczywiście realizuje również ten swój cel biznesowy, markę osobistą już ma teraz, no naprawdę ta jego klikalność i to, w jaki sposób ta debata przekłada się na funkcjonowanie kanału Zero, jest absolutnie do pozazdroszczenia. To można pogratulować Krzysztofowi Stanowskiemu świetnego pomysłu biznesowego. Ja jeszcze od siebie jednej rzeczy chcę mu pogratulować, chcę mu podziękować za upomnienie się o zabójstwo dzieciaka w Oleśnicy zastrzykiem w serce. No, mieliśmy do czynienia z aborcją w 9. miesiącu. Dziecko było zdiagnozowane, że może mieć, jest podejrzenie łamliwości kości. Dziewczyna, matka tego nieszczęśnika została, nie wiem, czy zaszantażowana, czy zmuszona. Zostawmy to. Dokonano aborcji na 9-miesięcznym dzieciaku, który mógł urodzić się żywy. To Krzysztof Stanowski upomniał się o to i wskazał to jako rzecz, którą dziś zajmuje się system ochrony zdrowia. I za to Krzysztofowi trzeba bardzo, bardzo podziękować. Na koniec jednak mam mieszane uczucia, czy rzeczywiście to, że ta kampania jest użyta jako taki wielozadaniowy wehikuł, taki hot challenge, w którym każdy próbuje coś innego osiągnąć, rozgrywa się w pewnym szczególnym momencie historii. Oto Putin rekrutuje kolejne dziesiątki tysięcy do wojska. Giełda szaleje. Mamy doświadczenie realnej wojny handlowej, która oby się nie przełożyła na coś bardzo, na coś nie zamieniła się w poważniejszą wojnę. Mamy sytuację naprawdę nie do pozazdroszczenia. Amerykanie wycofują się z Jasionki i jesteśmy w tak niepewnej sytuacji, Naprawdę czarne chmury zbierają się nad nami, a my jesteśmy sfokusowani na pewnym nie do końca poważnym traktowaniu tego, kto zostanie zwierzchnikiem, nominalnym zwierzchnikiem sił zbrojnych w Polsce, kto będzie prezydentem, jak będzie wyglądał system polityczny. I tutaj znowu odwołam się do Marka Jakubiaka. To jest walka o Polskę. Ta kampania, te wybory są naprawdę o wolność, o suwerenność naszej ojczyzny. Nie zapominajmy o tym. I przy urnach wyborczych, i w tym drugim okresie kampanii wyborczej, która pewnie rozpocznie się tak na dobre dopiero 5 maja i zostanie wtedy już tylko niecałe 2 tygodnie do momentu głosowania. Także przed nami bardzo trudny czas, na pewno bardzo ciekawy, bardzo burzliwy. A ponieważ przed nami święta Wielkiej Nocy, święta poprzedzone cudowną liturgią, głęboką liturgią Triduum Paschalnego, ta tajemnica zmartwychwstania niesie ze sobą ogromną nadzieję, a ponieważ chrześcijaństwo to religia nadziei, życzę wszystkim widzom Polonia Christiana zmartwychwstania serc i zmartwychwstania ducha.